Magnus Odebier, powiedział komendant Ulfgren. Hellmark poczuł, jak na dźwięk tego nazwiska napinają mu się mięśnie karku i opadają kąciki ust. Kancelaria Tuvesson i Fisker, dodał komendant. Komisarz wiedział, że Ulfgren chce zobaczyć jego reakcję, ale postanowił niczego po sobie nie pokazywać. Jeżeli zrobi się z tego szopka, odbędzie się bez mojego udziału, stwierdził w myślach. Komendant odchylił się na oparcie swojego eleganckiego skórzanego fotela z wieloma kółkami i dźwigniami po bokach. Hellmark dostrzegł nawet wentyl służący prawdopodobnie do nadmuchiwania zagłówka. Kto kupuje sobie takie krzesło? Pomyślał i od razu przyszła mu na myśl odpowiedź. Ktoś, kto ciągle siedzi na tyłku. Ulfgren, położywszy nogi na biurko, przyglądał się komisarzowi w milczeniu. Jego twarz nie zdradzała niczego. Jak zwykle był delikatnie opalony, choć trudno było ocenić, czy prowadzi zdrowy tryb życia i dużo przebywa na powietrzu, czy oszukuje jakimiś samoopalaczami. Lekko przechylił głowę w bok. Naprawdę taki z ciebie twardziel? Zapytał. Czy to po prostu twój imidż? Imidż. W środku jestem pluszowym niedźwiadkiem, mruknął Hellmark. Ulfgren się nie roześmiał. Tuvesson i Fisker, powtórzył. To nowa kancelaria, której założyciele z potrzeby serca zajmują się sprawami cywilnymi. Pozywają wszystko, co się rusza, wymyślając niestworzone krzywdy. To nie Ameryka, powiedział komisarz. Wystarczy, że stwarzają problemy i robią złą reklamę. Zła prasa może zabić, jeśli przytrafi się w niekorzystnym momencie. Powinieneś o tym wiedzieć. Ten Odebier pieprzy głupoty. Wiem, odparł Ulfgren, kiwając głową. Wiedzą to wszyscy w tym budynku. Ale co na to opinia społeczna? Masz na myśli polityków? Niech przyjdą. Będą tu naprawdę mile widziani. Przy okazji wyjaśni im się to i owo. Ulfgren zrobił grymas, którego Hellmark nie umiał zinterpretować. Przestań już tak podskakiwać, powiedział. Coś się ruszyło w sprawie Lundgrena? Nic. A w sprawie Rogera Axberga? Nic. Czy kiedykolwiek mieliśmy taki zastój? Hellmark pokręcił głową. Nie przypominam sobie, mruknął. Co mówią nasi informatorzy? Komisarz poprawił się na krześle.
Niczego nie słyszeli. Rozmawiałem ze wszystkimi, nawet z osadzonymi, którzy z nami współpracują, ale żaden nic nie wie. Przecież zawsze ktoś coś bąknie. Tym razem chyba naprawdę nic nie wiedzą. Wygląda na to, że trafił nam się jakiś wyjątkowo dobrze zorganizowany sukinsyn. Wysnułeś z tego jakiś wniosek? Albo komuś, kogo znamy, udało się zebrać ludzi, którzy nie puszczają pary z gęby, albo mamy do czynienia z kimś zupełnie nowym. Kimś, kto nie polega na znanych w branży kontaktach.